100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
<laughs>
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. 100 lat.
Wszystkiego najlepszego, Draguś.
No, dmuchamy. Raz, dwa, trzy.
Mamuś dmuchnie, bo ja się boję ognia. O,
Proszę bardzo.
smacznego.
Smacznego.
I tort urodzinowy smakuje. <laughs>
Jak torcik, Dragon?
O, na pewno pyszny. Widzisz, marchewka zostaje, mięsko wyjedzone. Tak jest, to jest segregacja naturalna. Pyszny torcik.